Cześć, witam serdecznie. Dziś zadanie 33 z matury 2019, poziom podstawowy. Dany jest punkt A o współrzędnych minus 18, 10 oraz prosta o równaniu y równa się 3x, która jest symetralną odcinka AB. Wyznacz współrzędne punktu B. Zadania z geometrii analitycznej to jedne z, moim zdaniem, najciekawszych zadań pojawiających się na maturze i zajmiemy się tym przykładem. Wiemy z treści zadania, że mamy jakiś odcinek AB. Tutaj będziemy mieli A, tutaj B, punkcik. Od razu zaznaczmy sobie te współrzędne minus 18, 10. I jest to odcinek, czyli połączymy to linią. Słuchajcie, symetralna odcinka to nic innego jak linia, która przecina nasz odcinek dokładnie w połowie i dokładnie pod kątem prostym, czyli tutaj pojawi nam się kąt prosty i y, ona się nazywa 3x. Linia AB do naszej symetralnej jest pod kątem prostym. W karcie wzorów znajdziecie wzór, że aby dwie proste były do siebie prostopadłe, to A1 razy A2 musi się równać minus 1. Czym jest A1 i czym jest A2? Jeżeli mamy dwie proste, nasza czerwona prosta nazywa się y równa się 3x, a nasza czarna prosta nosi nazwę y, ax plus b. Jest to wzór ogólny na prostą. I teraz słuchajcie, nie mamy A1, czyli sobie napiszemy A1 razy A2 to współczynnik A przy naszej drugiej funkcji, czyli tu A1 razy 3 równa się minus 1. Dzielimy to na 3, czyli A1 równa się minus 1 trzecia. I teraz już wiemy, że nasza nowa funkcja będzie miała wzór y równa się i wstawimy wyliczone przez nas a, 1 trzecia, x plus b. Żeby powstała pełna nazwa funkcji liniowej, musimy jeszcze wyznaczyć współczynnik b. No ale jak to zrobić? O linii AB wiemy jeszcze, że należy do niej punkt A o współrzędnych minus 18, 10, a punkt, przypomnę Wam, to dwie współrzędne, pierwsza x, druga y. Zobaczmy do naszego wzoru.
W naszym wzorze, jeżeli wstawimy te współrzędne, czyli 10 równa się minus 1 trzecia razy minus 18 plus b, to będziemy w stanie wyliczyć współczynnik b, czyli 10 równa się 6 plus b, b to będzie 10 minus 6 równa się b, czyli b równa się 4. I uzupełniamy nasz wzór funkcji y równa się minus 1 trzecia x plus 4. Słuchajcie, to jest wzór naszej linii y równa się minus 1 trzecia x plus 4. Tak ona się nazywa. Czerwona nazywa się y równa się 3x, a czarna y równa się minus 1 trzecia x plus 4. Teraz zajmiemy się znalezieniem środka tego odcinka. Środek odcinka to punkt przecięcia dwóch prostych, a żeby znaleźć punkt przecięcia dwóch prostych, to stworzymy sobie układ równań, gdzie wstawimy naszą czerwoną funkcję i naszą czarną funkcję. Słuchajcie, taki układ równań jest jednym z najprostszych, ponieważ mamy już wyznaczone y równa się i y równa się, więc możemy napisać, że 3x równa się minus 1 trzecia x plus 4, czyli 3x plus 1 trzecia x równa się 4, 3, 1 trzecia x równa się 4, 3 razy, na ułamek niewłaściwy 3 razy 3 to 9, plus 1 to 10 trzecich, x równa się 4. Podzielimy to na 10 trzecich, żeby wyznaczyć x, czyli x równa się 4 dzielone na 10 trzecich, czyli 4 razy 3 dziesiąte, co nam daje 12 dziesiątych, czyli 1,2. Pierwsza współrzędna środka to 1,2. Jeżeli już mamy x, to możemy go wstawić gdziekolwiek w miejscu, żeby obliczyć y. Y to te na żółto pokolorowane, czyli wzór na y, obojętnie który. Weźmy sobie pierwszy 3x, czyli 3 razy 1,2 to się równa 3,6. I słuchajcie, teraz znaleźliśmy ten środek. On ma współrzędne 1, 2 i 3,6. I jeżeli mamy współrzędne środka, to dobrze wiemy, że żeby obliczyć środek, to karta wzorów również daje nam wzór na to. I tak możemy zapisać, że środek, czyli ten S powstał z wykorzystania wzoru x1, xa plus xb na 2 i y A plus YB na 2. Słuchajcie, czyli XA plus XB na 2 dało nam 1,2, natomiast YA plus YB na 2 dało nam 3,6. Jedną z tych współrzędnych już znamy, bo środek jest to środek od A do B, czyli znamy wszystkie współrzędne punktu A, czyli XA to minus 18 plus XB, którego nie znamy, no bo z punktu B mamy XB i YB, przez 2 równa się 1, 2, minus 18 to mnożymy razy 2, minus 18 plus XB równa się 2,4, XB równa się 20,4. Teraz YA podstawimy z punktu A10, czyli 10 plus YB na 2 równa się 3,6. Pomnożymy razy 2, żeby usunąć ułamek, 10 plus YB równa się 7,2. Przenosimy 10, czyli YB jest równe minus 2,8 i współrzędne punktu B. Pierwsza współrzędna to x 20,4 i druga współrzędna minus 2,8. I to jest odpowiedź.